Cześć! Dzisiaj pokażę Wam największy palnik gazowy na świecie. Troszkę zgłodniałem i chciałbym coś ugotować. Mam tutaj ze sobą kuchenkę, także dajcie mi chwilkę, ja tylko odpalę ten palnik i już go Wam pokażę. Dobra, będę się z Wami żegnał. Idę coś ugotować. Trzymajcie się, hej! No, ładnie się pali.